Jak mawiał Janusz Korczak, do zabawy potrzebny miły towarzysz i natchnienie, więc swoboda. I to właśnie swobody, gwaranta dobrej zabawy w tym dniu dzieciom na pewno nie brakowało. Szkoła podstawowa numer pięćdziesiąt cztery to miejsce, gdzie na jeden dzień zatrzymał się czas nawet dla dorosłych. Dzień dziecka obchodzono tu hucznie i dość nietypowo.
Wymyśliliśmy coś takiego, aby i to się wpisało w rok korczakowski, a dziecko zawsze dla nas jest najważniejsze. Mieliśmy też przedstawienie dla naszych uczniów, gdzie aktorami byli nauczyciele. I teraz chcieliśmy, żeby też miasto zobaczyło naszych uczniów, naszych nauczycieli, taki orszak korczakowski.
I choć marszy w ostatnim czasie w Szczecinie nie brakuje, to ten jest wyjątkowy, wręcz bajkowy.
Mamy tutaj trasę, e, także będzie głośno, będzie kolorowo i będzie można do nas dołączyć.
Barwny marsz dzieci ulicami miasta jest pierwszą taką inicjatywą szkoły, jednak organizatorzy mają nadzieję, że na stałe wpisze się ona w cykl obchodów Dnia Dziecka. W końcu nie zawsze mamy okazję spotkać przechadzającego się ulicami Szczecina króla Maciusia.